Cześć, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z na kanale, to jest kolejny odcinek z odbijania. I mam nadzieję, że tym razem to już wygram, bo już gram nie wiem który mecz pod rząd, a nie mogę nic wygrać jak na razie. Ale to jest pierwsza runda wygrana, pierwsze 3 kile. Może los da mi w końcu wygrany mecz. Miejmy taką nadzieję. Ja to trochę odejdę. Albo nie. To tylko bot był. <laughs>
Low HP.
Sorry. Myślałem, że mnie nie będzie wiedział, że nie pomyśli, że tam jestem, a popełniłem taki głupi błąd. To powinno być piąty mój kill i druga runda nasza wygrana. A, same boty i jeszcze bot Iwek, czyli ten normalny już zdążył przyjąć bota i mnie. Wiadomo co. Trochę głupie z jego zachowanie, bo chciał zabić gracza rozbrajającego bombę, nie wiem, chyba jeszcze tego osiągnięcia nie zdobył. I chciała, wiecie, odbijanie to jest taki tryb, gdzie można sobie na takie coś pozwolić jednak, no, mimo wszystko. To nie jest turniejowy, tylko taki rozgrzewkowy tryb. No ale i tak mimo wszystko w głupi sposób to zrobił, no. O ty, nie. Tak, to rozmawiać kolego nie będziemy, wiesz? Wiedziałem, że nie zdążę, cholera, nie wiedziałem, że paka jest po tej stronie w ogóle. Gdyby to się plantował jak ja, to ją plantowałem, to to będzie najśmieszniejsza rzecz w tym trybie.
Już myślałem, że to nie będzie mój kill. Ale ja tu teraz zaczynam ja szaleć. Wcześniej przegrywałem, teraz to. Los się odwrócił i ja mam kille. Co jest? Że aż tak mnie obili. Dobra, jeszcze jeden nam został, to już tam. A jeszcze chciałem tę wziąć. Ale jest dobrze. No wiecie co? Zaryzykuję zawód na tą rundę, niech będzie. A co mi tam? Dobra, ale kill jest. Nieważne na kim. 10. kill jest mój, trochę szkoda, bo... Dobra, robisz to. To jest twoja runda teraz. No może nie do końca. Ale będą następne. Musi to być nasz mecz, musi. Musiał mnie ktoś tam zauważyć? Dobra, rozwaliłem tą Nikolę. Co my zrobiliśmy tutaj? Nie, jak oni to wygrają, to będzie śmieszne, nie? Naprawdę to będzie śmieszne, jak to oni wygrają, a zarazem żenujące. Znowu dostaję flesze na ryj. Dobra, chyba wygraliśmy tę rundę. Na szczęście tak jest. 5-4. Dobra, trzeba coś tutaj zacząć robić, bo to wygląda bardzo źle. Mam nadzieję, że tutaj nikt się nie spojrzy.
Mamy problem i to poważny. 1 na 4. To jest nie do zrobienia, wiem. Aha. Niemożliwe stało się faktem. 5-5. Dosyć wyrównany mecz. Tutaj najmniejszy błąd może być tym, że ktoś ten mecz może przegrać. Postanowiłem sobie zaryzykować i opłaciło się. Nie wiem, co on zrobił. Chyba w każdym razie strzelił tam jeszcze na koniec. A już mam 14 killi. Super. Dobra, czas ucieka im. A my się zabawmy. Aj. Nie wiedziałem, że tu jest ostatni, to zostaje mi to w ogóle żadnego, to jest to niestety. 15 killi na Nuke'u na odbijaniu. Może być, ale chcę więcej. Dobra, podebrałem ci killa. 16 dla mnie to jest. Ej, skąd? Nie wiem skąd dostałem, ale to już 7-6 to jest wynik niebezpieczny. Już mamy 2 na 2. Dobra, 1 na 2. No spokojnie to zróbmy. Oj, oj, oj. 17 kill tak blisko był. Ale mamy 7-7. I już mamy problem jak cholera. Oj, niestety. Tak jak mówiłem, najmniejszy błąd będzie nas kosztował i niestety tak się stało. 8-7 dla przeciwników, ale dobra. Może następnym razem się uda już wygrać ten tryb. Aby zostawiać łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy i widzimy się w następnych filmach. Siemka.